Seria Spy x Family już na dobre rozgościła w sercach i umysłach sympatyków tak anime, jak i mangi. Wszystko jest na dobrej drodze do tego, by sezon pierwszy serialu został w całości bardzo dobrze oceniony i zachęcił ludzi do śledzenia dalszych przygód w komiksie albo do wyczekiwania na sezon drugi. Ale właśnie, jest jedna niejasność związana z tą serią. Kwestia, która jest równie enigmatyczna zarówno dla widzów anime, jak i czytelników mangi. A chodzi o rok, w jakim rozgrywa się fabuła serii, a także o to, czy w ogóle jest sens doszukiwać się odpowiednika naszej daty w tej przygodzie. I tak, to jest właśnie ten moment, w którym osoby dobrze kojarzące drugi odcinek mogą zakrzyknąć: no ale zaraz. W drugim odcinku przy karcie z danymi Yor widnieje data tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, a ponieważ Yor ma dwadzieścia siedem lat, a jestem świeżo po maturze z matmy, to w bieżącej fabule Spy x Family mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Fantastycznie, dobra szpiegowska robota. I wiecie co?
El bañador. Voy a la playa, había subido la marea.
Jest to niezła bzdurka, którą warto omówić. Po pierwsze, w rozdziale, który jest pokrywany drugi odcinek anime, faktycznie kadr z danymi Yor jest, ale nie ma tam absolutnie nic o dacie urodzenia bohaterki. Co więcej, informacja ta nie pojawia się nigdy, w żadnym tomie mangi. Osoba z produkcji, która tą kwestię w odcinku umieściła, bo najpewniej mówimy tu o jednej osobie, wybrała sobie po prostu jakąś datę pasującą w widełkach zimnej wojny. Ponieważ jednak pracownik ten mógł być trochę na bakier z tą historią i realiami, to nie widział żadnego konfliktu w tym, by rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pasował do tego, co widzimy na ekranie. I tutaj oczywiście moglibyśmy założyć, że świat X Family to przecież tylko odbicie naszego. Może jest na tyle opóźniony, że odpowiednikiem naszych lat pięćdziesiątych będzie rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Problem jednak w tym, że autor mangi, pan Tatsuya Endo, cały czas daje nam jednak mocne wskazówki co do tego, że Spy x Family rozgrywa się całkiem wiernym odbiciu naszych lat pięćdziesiątych. Co więcej, możemy nawet ustalić dokładny rok aktualnej fabuły, który ma idealny odpowiednik w naszym świecie. Odstawiając więc głupotkę z anime na bok, podsumujmy sobie wszystko to, co o rzeczywistości Spy x Family wiemy. Pierwszą rzeczą, na którą zwraca uwagę praktycznie każdy widz i czytelnik produkcji, to mapa. Ten kawałek świata, który mamy wprost podany, to trzy odpowiedniki dwóch krajów. R F N, któremu odpowiada Vestalis, oraz komunistyczne N R D, którym jest tu Ostania. Ważną informacją odnośnie tego, dlaczego Spy x Family to lata pięćdziesiąte, a nie na przykład sześćdziesiąte, jest to, że nieraz w serii przewija się wątek Wielkiej Wojny, która miała miejsce około dziesięć lat temu. Szczególnie dobry wgląd w to, jak podobny do drugiej wojny światowej był to konflikt, dostaliśmy niedawno w retrospekcjach Lloyda. Bombardowane miasta, uzbrojenie, mundur naszego szpiega z czasu służby na polu bitwy, wszystko to oczywiście odbicie tego, co można było obserwować w pierwszej połowie lat czterdziestych. Wiemy też, że Lloyd, zgłaszając się do wojska, zawyżył swój wiek i celowo skłamał. Możemy bezpiecznie założyć, że formalnie rekrutowali osoby, które skończyły osiemnasty lub dziewiętnasty rok życia. I wiek aktualnego Lloyda to przedział od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu lat. Skąd taka pewność? Po pierwsze z tego, że Lloyd sam wspomina, że od ponad dziesięciu lat jest szpiegiem, a ponieważ widzieliśmy już, jak w czasie końca służby wojskowej spotkał się z Frankiem, To był to właśnie ten początek jego kariery szpiegowskiej, punkt odniesienia dla agenta Zmierzch. Po drugie, co zostało już wspomniane, Yor ma dwadzieścia siedem lat. W takich seriach autorzy raczej nie dają większych różnic wiekowych między bohaterami, a Lloyd w domyślnym wyglądzie nie pasuje na kogoś wyraźnie po trzydziestce. Jeżeli więc przybył na front w wieku lat siedemnastu i powalczył z rok czy dwa, po czym dołączył do Wise, to miałby idealnie te dwadzieścia osiem lub dwadzieścia dziewięć lat. Spy x Family oczywiście sztywno lat pięćdziesiątych się nie trzyma, widać to w końcu nawet na przykładzie telewizji. W Europie telewizja kolorowa zaczęła się, co zresztą znamienne, w R F N, ale dopiero w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Mimo to Spy Wars, która Ania ogląda, jest serialem kolorowym. Tak samo podsłuchy, z których korzysta Lloyd, wydają się czymś jednak zbyt zaawansowanym na wczesną zimną wojnę. A słynny pojedynek na korcie tenisowym to już w ogóle czysty futuryzm, ale to też trzeba jednak traktować jako czysto komediowy element. W Akademii Eden jest nauczyciel angielskiego, co ponownie wydaje się wprost czerpać z geopolityki naszej Europy. A i tak najciekawsze, najbardziej kluczowe info dla ustalenia roku wydarzeń Spy x Family pada w rozdziale trzydziestym dziewiątym. Na początku tego rozdziału dowiadujemy się, że koledzy Damiana Desmonda z jego klasy chcą wybrać się na nową wersję pewnego filmu. W naszym przekładzie, zgodnie z dosłownym tłumaczeniem, jest to pięćdziesiąt tysięcy stóp pod morzem. Każda osoba choć trochę obeznana z twórczością Juliusza Verne'a natychmiast kojarzy to z dwadzieścia tysięcy mil podwodnej żeglugi. I co ciekawe, faktycznie w latach pięćdziesiątych film ten doczekał się nowej wersji. A wydarzyło się to dokładnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok to dokładnie dziesięć lat od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, gdzie druga wojna światowa wkraczała w swoją finałową fazę. A ponieważ wiemy już, że Lloyd w odpowiedniku tej wojny brał udział i załapał się na pewno na końcówkę, to w świecie Spy x Family ona również kończyłaby się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym jak znamy z historii, albo rok wcześniej. Dlatego też nawet na bazie tych kilku informacji można z całą pewnością stwierdzić, że Spy x Family rozgrywa się w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, a będąc precyzyjnym w okolicy roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. Sam autor pewnie lat nie przejmował się tym, że w anime przez jeden urywek informacja o roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym padła i sam się z tym nie identyfikuje. Jeżeli jednak chcielibyśmy uznać to za kanon, to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty w Spy jest odpowiednikiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w naszych realiach. A ponieważ manga i anime są zaskakująco wierne naszej historii, to oglądając tą wyśmienitą serię możecie mieć przed oczami lekką wariację autora na temat połowy lat pięćdziesiątych. Dzięki temu jeszcze łatwiej będzie wam wczuć się w klimat i atmosferę tej serii, a jednocześnie nie dziwić się, dlaczego chociażby Lloyd nie korzysta ze smartfonu, albo dlaczego nie istnieje odpowiednik YouTube, na którym pewni nagle powracający twórcy nie potrafią przeprosić swoich fanów, kłamią niczym Lloyd i odstawiają puste frazesy na modłę polityki z lat pięćdziesiątych właśnie. Z mojej strony to tyle, dziękuję za waszą uwagę. Jeżeli materiał wam się podobał i dostarczył wam trochę wiedzy o Spy x Family, to będę wdzięczny za kciuki w górę, komentarze i oczywiście za śledzenie kanału. Cześć!